Siemaneczko, mordy i wariaty. Z tej strony Rojadek, no i dzisiaj, jak widzicie, pogramy sobie w mobilną grę League of Legends. Kurczę, pomyliło mi się. Gram oczywiście tankerami w tym tygodniu. To jest dłuższe oczekiwanie na grę. 43 sekundy. No cóż, mówi się, trudno, żyje się dalej. Tym razem będziemy grać na Susa. Na Susu? Na Sususu? <laughs> Na Sususu będziemy grać tym razem. Tak sobie postanowiłem. Tak sobie postanowiłem, że będziemy grać w tym tygodniu tankerami. I może w następnym tygodniu albo za kilka miesięcy pogramy sobie jeszcze raz w LoL'a może będziemy grać innymi postaciami jakimiś ciekawymi, którymi nie grałem. W sumie jest dużo tych postaci, aż 80 lub 91 postaci. To dość dużo. Dobra, przyjmujemy grę. Akceptujemy oczywiście. I teraz idziemy na górę, na topa. Tym razem nie obrócona mapa, więc super. No potem Nasus gramy, Nasusem. Następny tanker.
Krąg egzystencji się zamyka. My przeżyjemy.
U panie, Master Yi gramy.
Oni nie.
Jinx. Wsparcie. Orion. O, to super. Naprawdę niezły team się ułożył. Naprawdę. To będzie chyba niedziela odcinek z tej gry, więc szykuje się długa rozrywka, długi, długi czas oglądania. No tak, to ciężko będzie wygrać, ale chyba wygramy. Dobra. Ania. Amuno dla mnie gra, Amuno. Ale gram na Sus. Na Sus. Master Yi, Orion, Jinx, Jona jest z nami. Więc może być ciekawie. <clears throat> Dobra. 10%, 100% i wchodzimy do świata gry. Kupujemy sobie itemy, idziemy na góry, na topa.
Nasz sektor. <clears throat>
Pojawiły się stwory.
Może pomożemy ten dżunglerowi, tylko co on robi?
Światłość nie może istnieć bez ciemności.
Masz ty dżunglę? Gdzie on jest? Ja ci pomogę chętnie. Nie wycofuję się, bo ja ci pomogę. Pomogę ci, pierwszy kill ci pomogę. To myślałeś, że ci zgarnę killa?
Śmierć tylko wyczekuje.
Ja ci pomogę, chętnie ci pomogę. <clears throat> Aha.
Niektóre sprawy
Już mają drugi poziom, no super. Fajnie, że mi pomogłem. Fajnie. Oj, oj, ja mam drugi poziom. Aha. Więc zadaję obrażeń niż ja. Ale zginę.
Pierwsza krew. Zabito.
Pierwszy zgon.
Ułatwia pracę.
Pierwszy zgon mój.
lepiej by niektóre brzemiona pozostały ukryte.
Ona się teraz tepnie czy coś. I kupi lepsze itemy. No cóż, może trudno. 300 punktów, 300 zł, 300 hajsu. 300 hajsu, bo to się...
Śmierć tylko wyczekuje.
O, zlogowało się.
Wieczność nie jest ci pisana.
To się zlogowało.
Pokonany. Sojusznik pokonany.
A chyba nie widzieliście tego. Mam nadzieję.
Przeciwnik pokonany.
Ponany. O, 2 na 2. Aha, to jest ta umiejętność. No super. Trzeba unikać jej ataków. A, jeszcze tarczę ma. Spoko.
Nieśmiertelny.
Spoko, tarczę ma, jeszcze ma ulepszenia.
Życie i śmierć to jedynie słowa.
Bijemy, bijemy. Dobra, dobijemy ją? Nie dobijemy jej.
Nie może.
Nie masz many, tyle, że mam na to? Że bardzo szybko mana kończy. Chodź pod wieżę, pod wieżę.
Przeciwnik pokonany.
Aha, bo to jest spowolnienie jeszcze.
Daje najlepsze rezultaty.
Nie wiem, po co podchodzili pod tą wieżę. Pomożemy, pomóż, pomóż, pomóż.
Być może
Dobra, ja się chyba tepam.
Przeciwnik pokonany.
Ona ucieka. Oho, i ona pokonała nas. No i super.
śmierć ich wyczekuje.
Nasus fajna postać. Ona chyba się może powiększy jeszcze. Taki ma R. Dobra, taki ma R chyba.
Lepiej by niektóre
I się powiększa.
Dolna wieża jest atakowana.
pozostały ukryte.
Atakowana. W następnym tygodniu będzie chyba... Czyli to jest sobota, to jest niedzielny odcinek i w następnym tygodniu będzie Far Cry.
Przeciwnik pokonany. Przegrywam.
Światłość nie może istnieć.
Brakuje wroga.
Następny seria. Albo będzie Pokemony.
Ułatwia pracę.
Albo będzie Pokemony może. Ale chyba Far Cry będzie. Zobaczymy, jak to będzie. <clears throat>
Lepiej
O panie.
czas
Środkowa wieża jest atakowana.
Troszeczkę zadajemy jej obrażeń. A, powiększyłem się. Okej. Troszkę jej zadałem obrażeń.
nieśmiertelny.
Teraz się ona boi. Co? Jinx? Jinx próbowała zrobić. No nie!
Przyszłość.
7 killa.
Fundamentem przyszłość.
Udało ci się zabić wroga.
Dobra, dobiłem. Ale nie mam many. Muszę się tepnąć do bazy.
Słab.
I 1 na 1 na 1. Jedno zabójstwo, jeden kill i jedna pomoc. Super.
Śmierć ich wyczekuje.
Jest 6 na 2 kile i jeden z tych dwóch killi to ja zginąłem.
Atakować Herolda.
Atakować Herolda?
Sojusznik pokonany.
To atakujemy. Muszę tylko dojść.
Nieśmiertelność stan umysłu. Życie i śmierć to jedno.
Dobra, atakujemy, atakujemy.
Drużyna przeciwna zabiła.
Dobra, damy radę. Herald.
Twoja drużyna zabiła Herolda.
O, i git.
Lepiej by niektóre brzemiona pozostały.
<clears throat> A ich drużyna... Dobra. Ich drużyna zabiła smoka, Herolda.
C.
Seryjny zabójca.
Nadejdzie koniec.
Środkowa wieża jest atakowana.
Śmierć ich wyczekuje.
Dobra. Atakujemy, atakujemy. Pod wieżę, pod wieżę, chodź, pod wieżę.
Wieczność.
Chodź pod wieżę. Fajnie było, jakby weszedł pod wieżę. Uciekasz?
Pierwsza wieża zniszczona.
No i to właśnie te krzaki mnie irytują. Bo namierzam cel i on mi cofa. I cofa mi cel. Żeby atakować.
Przeszłość.
<clears throat> No.
Fundamentem przyszłości.
A w grze na komputerze to nie było. Tam gdzie jestem, to tak poszłem.
Twa dusza zostaje.
Dobra, zdobędziemy jeszcze trochę. Może zniszczymy wieżę? Nie zniszczymy wieży. 8 na 8. A tak unika strzałów. Jeszcze ma obronę. Super. Cofamy się, cofamy się. Zaraz zginiemy. O, będzie drugi gin.
Zabito cię.
Drugi zgon. No już takie wszystkie tankera. Ten też zaraz zginie.
Pokonany.
Oj, będzie ciężka gra. Choć wygrywamy. Wygrywamy w tych starciach.
Wroga wieża zniszczona.
A oni mają... <clears throat> Aha, wroga wieża zniszczona.
Śmierć ich wyczekuje.
Górna wieża jest atakowana.
Chyba na. Ale pomoże mi, pomogą mi. <clears throat> Teraz przydałoby się takie chodzenie na współpracę.
Przybywam.
Przeszłość. Fundamentem.
Ty.
Niosę.
Atakować tego bohatera.
Dobra, super, mi pomagasz.
Sojusznik pokonany.
No, się dziwi sobie pokonany.
Sojusznik pokonany. Wroga wieża zniszczona.
I wieża zniszczona. Punkcie zdobyte. Tutaj idziemy? Nikogo nie ma. Bijemy wieżę.
Środkowa atakowana.
Nie wycofuj się, nie wycofuj się.
Dolna wieża jest atakowana.
Jest atakowana.
Wroga wieża zniszczona.
Ale nie mam po co zużyć many.
O, i punkty osiągnięte.
Środkowa wieża jest atakowana. Przeciwnik został seryjnym zabójcą.
Może się te...
Dwa trupy w drużynie przeciwnej.
O.
Być może klęska przeznaczona.
Dobra, tepamy się do bazy.
Środkowa wieża jest atakowana.
Bo też czuję, że tam będzie ostry bijatyka.
Lepiej by niektóre brzemiona pozostały.
Weźmiemy sobie temki, idziemy pomóc tym gościom.
Dolna wieża jest atakowana.
Moim sojusznikom.
Nadejdzie koniec. Twój plan przyszłość.
Dobra, fajnie, że się tnąłem.
Dolna wieża jest atakowana.
Idziemy sobie do przodu. <clears throat> Dobra. Idziemy, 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 się ludziska.
Czy
O, no ale przegrywamy w killach. Ale teoretycznie wygrywamy w tych.
Spustoszenie. Koniec serii. Atakować smoka.
Dobra, atakować smoka? Nie.
stanem życie i śmierć to jedynie słowa.
Ja jeszcze pomogę tym wieżę wybić. Poradzą sobie sami ze mnie. Smok zabity? Nie, jeszcze nie. Aha. Ja nie lubię.
Atakować smoka.
Ja nie lubię. Jeszcze ta przyszła.
Twoja drużyna zabiła smoka.
Dobra.
Lepiej by niektóre brzemiona pozostały ukryte.
Idziemy na środek. Pomożemy im.
Sojusznik pokonany.
Śmierć
Koniec serii. Dolna wieża jest atakowana. Sojusznik pokonany. Udało ci się zabić wroga.
Dobra. Dobra, zaraz giniesz, zaraz giniesz, zaraz giniesz. Może pójdziesz w krzaki.
by niektóre brzemiona pozostały.
Udało ci się zabić wroga. Dolna wieża jest atakowana.
No to idziemy na dolną wieżę.
Na powrót, powrót.
Dobijemy, dobijemy, dobijemy.
Zabito cię.
No dobra, nie ale pomogło, pomogliśmy.
Przeciwnik pokonany.
Dobity. A gdzie rzuciła ten? No właśnie to, właśnie o to chodzi, że jak w krzaki pójdzie, to postać gdzieś indziej wędruje. Gdzieś indziej wędruje, jak krzaki pójdzie.
Bohatera.
Okej. 10 sekund. A Jinx daje radę.
Sojusznik pokonany.
Aha, on nie daje rady Jinx.
Nieśmiertelność stanem umysłu.
Przegrywam w killach jeszcze znowu.
Życie i śmierć to jedynie słowa.
Dobra, idziemy do góry.
Atakować tego bohatera.
Idziemy do góry, bo czuję, że tu będzie masakra z tych stworków.
Przeciwnik pokonany. Przeciwnik pokonany.
No, pokonany.
Przybywam. Atakować tego bohatera.
Dwa kile? O, i leczy się jeszcze.
Seryjny zabójca.
Moja postać.
Śmierć ich wyczekuje.
Dobra.
Spustoszenie.
O panie, 4 kile się zrobił. Dobra.
Wroga wieża
Na powrót.
Szybcio.
zniszczona.
Obróć się w pył.
Może damy radę ubić tą wieżę jeszcze.
Przeciwnik pokonany. Sojusznik pokonany. Sojusznik pokonany.
Nie fajnie.
Dwa trupy w drużynie przeciwnej. Sojusznik pokonany. Trzy trupy w drużynie przeciwnej.
Możemy i...
Przeciwnik został seryjnym zabójcą.
Nieśmiertelność stanem umysłu.
Koniec serii.
Życie i śmierć to jedynie słowa.
Koniec serii. Tylko ja zostałem na polu walki? Tylko ja zostałem tylko?
Zgnij.
O panie, 4 na 1? To nie fajnie rozrywka. To nie fajnie. To nie fajnie. Poczekam aż... Dobra, to sobie barz może.
Była przeznaczona.
Kupię sobie itemy.
Przeszłość.
Idziemy z koksem do przodu.
Przyszłości.
Do przodu i lecimy. Mamy przewagę, bo zbiliśmy wieżę.
Przeciwnik pokonany. Rzuć się spustoszenie. Dwa trupy.
Dwa trupy.
Pokonany.
Tanka do tankera.
Koniec serii.
Dobra, dajmy radę. Szybkość ruszania.
Gnij. Na powrót.
To tak się przybliża i przybliża. A Mono jest fajną postacią, bo on dużo zadaje obrażeń.
Zabito cię.
Dobra, zginąłem. 20 na 20.
Twoja drużyna zabiła smoka.
Okej. 3 na 4, mówisz? Mówicie, tak będzie? Jinx, jinx, jinx. Dawaj ten super atak.
Dwa trupy w drużynie przeciwnej. Sojusznik pokonany. Przeciwnik
No i wszyscy pokonani. <clears throat> To jest ciężka rozrywka.
Górna wieża jest atakowana.
A to górna wieża. Środek jest ważniejszy, bo tam są przeciwnicy.
Nie może istnieć bez ciemności.
Tam są przeciwnicy. No cóż, będzie trudno.
Przeszło.
Chodź, chodź, chodź.
Fundamentem przyszłości.
Na razie niech oni wygrywają, musimy mieć pełny skład. Musimy mieć pełny skład.
Pustoszenie.
O, i dobity.
Wkrótce
Asza. Dobita Asza.
Przybywam.
nieśmiertelność stanie.
Dobra, idziemy grupowo. Grupowo jest fajniej.
Teraz.
No, dobity.
Wroga. Koniec.
O, zabiłem go.
Fundamentem przyszłości.
Grupowo fajnie się idzie.
Przeciwnik został seryjnym zabójcą.
Zabójcą. Dobity. I dobijemy ich.
Udało ci się zabić wroga.
Zabić wroga.
Przeciwnik pokonany.
Dobity. Pa, jak fajnie nam idzie.
Tego bohatera.
Świat nie może.
Dobra, nie mam many właśnie. Właśnie się zorientowałem, że nie mam many. Dobra, dobijemy wieżę. I będę mieć ciężej.
Wroga wieża
Bo będą super miniony wchodzić. Zaraz zginę.
pokonany. Przeciwnik pokonany.
Dobra, dajemy radę, ale...
Dwa trupy. Dominacja. Unicestwienie.
Dobra, my może się tepniemy do bazy.
Być może klęska była Shurinie.
To będzie dobra opcja. Albo nie.
Sojusznik pokonany. Przeciwnik pokonany.
Dobra, jest.
Przeciwnik pokonany. Unicestwienie.
Nic. O panie, wszyscy już zginęli? No zaraz skończymy grę. Dobra, te pomyślę, może będzie kill.
Nieśmiertelność stanem na powrót.
A może będzie zgon.
Dolna wieża jest atakowana. Sojusznik pokonany.
Fundamentem
Wroga wieża.
Ale fajnie, że uniknął też strzału. No już dwie wieże zniszczone mają.
Wieża stracona.
być może Shurimie przeznaczona.
Tepam się do bazy. Ale ciężki pojedynek był, ciężki. Ale chyba wygramy.
Nieśmiertelność.
Chyba jeszcze manę sobie użyjemy.
Życie i śmierć to jedynie słowa.
No tak, życie i śmierć to jedynie słowa. No tak.
Przybywam.
Nasu. Przybywam.
Śmierć.
A ty gdzie tak poleciałaś?
Wieża inhibitora jest atakowana.
A widzisz?
Wykonujesz serię zabójstw.
Tam jest fajne.
Dwa trupy. Siejesz spustoszenie.
Nadejdzie koniec.
Dwa trupy w drużynie przeciwnej. Sojusznik pokonany. Koniec.
Uciekaj, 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 uciekaj. Dobiją mnie zaraz. Koniec serii.
Być może klęska.
Dobra, tepamy się do bazy. Choć mam blisko, to się tepnę. Tak jest szybciej oczywiście. I temki sobie kupimy. Mamy więcej HP.
Fundamentem przyszłości.
Ale wygrywamy. Choć w killach też wygrywamy. O panie, dziś robi swoje.
Jesteś nie do powstrzymania.
Dobra, to pan... Dobra, jest, zginął.
Atakować starszego smoka.
Damy radę. Jeszcze ich dobijemy. Teraz jest koksiarzy.
Światłość nie.
Mamy większe miniony.
Wroga wieża zniszczona.
O, git.
Jeszcze ich dobijemy, że dobijemy ich tym wieżę.
Atakować starszego smoka.
Lepiej by niektóre pozostały.
Smok chyba nie da rady. A nie, oni idą grupowo, to więc się wycofuję. Smok. Czemu oni unikają tego smoka?
Wiem.
Bijem tę wieżę.
Przeciwnik pokonany. Wroga wieża zniszczona.
Dobra, jest, dam radę. Jeszcze się powiększyłem.
Dwa trupy. Dwa trupy w drużynie przeciwnej. Sojusznik pokonany. Przeciwnik pokonany. To było...
Dobra, wygramy. Nawet jakbyśmy teraz przegrali, to wygramy.
Świat.
No już.
Przeciwnik został seryjnym zabójcą.
Być może
Dobra, już wygraliśmy stówę. Także ja też się wam pożegnam, żegnam was. Rojadek. Trzymajcie się, no i cześć do następnego odcinka. Pa!